Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, co może pójść nie tak przy egzaminie E E zero osiem zero dziewięć czy też I N F zero dwa zero trzy. No to pierwszy podpunkt jest to brak odpowiedniego przygotowania. Jeśli przygotowujecie się dwa dni przed i nie uczyliście się w trakcie szkoły nic, no to wiadomo, żeby zdać ten egzamin będzie naprawdę ciężko. Jeśli jeszcze tam na teoretycznym możecie strzelić, y, te pięćdziesiąt procent, natomiast już, y, na praktycznym bez szans, czyli, y, ważne jest odpowiednie przygotowanie. Chodzi tu o to, żeby sobie zrobić plan działania. Jeśli już macie w tym roku egzamin na przykład, no to plan działania taki, y, no dwa miesiące przed, myślę, że naprawdę da się przygotować. Y, no dla szybkich, dla szybkich, co szybko się uczyli, coś robili w technikum, również dwa tygodnie takie, e, kilka godzin dziennie nauki również, e, da radę, tak? E, kolejny punkt to jest stres. E, no tu no można było powiedzieć, nie stresujcie się, no ale, e, co się stanie, jeśli go nie zdacie? Nic się nie stanie, ponie-, ponieważ będzie poprawkowy termin, e, po kilku miesiącach i tam się po prostu lepiej przygotujecie. I też nic się nie stanie przez to, że jeśli nie będziecie mieli nawet tej kwalifikacji, no to nie będziecie mieli jakoś super ciężej albo w ogóle nic wam się nie zmieni w życiu, więc to jest taka kwalifikacja, fajnie ją mieć, warto, ale jeśli jej nie będziecie mieli, to też nic się nie stanie, więc po prostu musicie przyjść tak na pewnego i to napisać. Brak czasu na egzaminie. Yy, musicie pamiętać, że yy, no, egzamin nie jest nielimitowany czas, macie tam dwie i pół godziny chyba, yy, z tego co pamiętam. Yy, no i niektóre zadania się robi szybciej, niektóre wolniej, tak? No ale musicie też przyspieszyć tą swoją pracę, bo na przykład w programowaniu, jak miałem egzamin E zero dziewięć, no to została mi godzina tylko, no ale też z programowania ogarniałem, więc robiłem tam, y, szybko, tak? Ale z E E zero osiem na przykład sprawiały mi tru-, trudności zarabianie kabla, y, czy też są jakieś ładowania jakichś tam usług przy instalacji i na to też musicie brać, y, znaczy musicie brać uwagę, y, pod uwagę to, no. Y, więc musicie w miarę szybko robić ten egzamin, no ale też patrzeć nie aż tak szybko, yy, żeby, nie wiem, robić jakieś głupie błędy. Yy, dziura w pamięci. Możecie przez właśnie stres, co był w drugim punkcie, mieć taką yy, dziurę, że na przykład piszecie, piszecie i zapominacie jakieś komendy. Na spokojnie spróbujcie przejść yy, do następnych yy, zadań, czy tam podpunktów zadań, a do tej komendy wrócić po prostu yy, później, tak? Może wam się przypomni. No i pamiętajcie, że jeśli możecie, możecie przejść dalej, bo są zadania, które musicie zrobić, żeby przejść dalej, no ale jeśli będziecie mieli tą możliwość, aby móc y, przejść dalej, no to y, idźcie. Nie zostawiajcie y, tego, że patrzycie przez ekran przez pół godziny. Po prostu idźcie i najwyżej wrócicie do tego zadania. Y, I kolejny punkt, ostatni już, to jest chęć szybkiego zrobienia. Tu mówiłem w trzecim punkcie, że jest brak czasu na egzamin dla niektórych, ale to trzeba właśnie zbalansować, tak? Czyli yy, nie robić tego za szybko, ale nie za wolno. Yy, no a tu mamy punkt chęć szybkiego zrobienia. Jeśli to jest właśnie, jeśli masz za dużą pewność siebie yy, przy tym egzaminie, no to na przykład szybko go będziecie chcieli pisać, żeby jak najszybciej pójść sobie z tego. Lepiej właśnie wolniej patrzeć na, na przykład w programowaniu musicie bardzo patrzeć na literówki. Jakieś duże, małe litery, czy tam yy, no po prostu literówki, tak, bo coś wam nie zadziała lub też nawet jeśli zadziała, a oni yy, nie będą tego yy, no jakby mogli odczytać. Tu chodzi o na przykład hasło. Jeśli z arkusza, przepis- z arkusza przepisujecie hasło i źle go wpiszecie, no to egzaminator już nie zaloguje się na to konto, więc musicie uważać. Więc trzeba to zbalansować. Nie szybko, ale nie wolno. Po, yy, tak po środku, że tak powiem. I to będzie na tyle z tych punktów. Yy, myślę, że to są najważniejsze takie punkty. Jeśli będziecie mieli świadomość ich, no to na spokojnie zdacie ten egzamin. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć.